Witaj. Ostatniej nocy miałem sen. Zobaczyłem siebie za sterami parkującego na lotnisku samolotu. I to nie byle jakiego, bo był to Boeing Jumbo Jet 747. Wiedziałem, że za chwilę mam podnieść maszynę z ziemi, ale nie miałem pojęcia, jak to się robi. Usłyszałem spokojny głos. Startuj. Przypomnisz sobie w locie. I wtedy zupełnie spokojnie odpaliłem silniki i wystartowałem. A potem już na jawie nastąpiły synchroniczności. Gdyby nie one, materiał, którego słuchasz, zapewne by nie powstał. Rano zauważyłem, że wiele osób, podobnie jak ja, dość emocjonalnie zareagowało na wideo z hymnem i tańcem przebudzenia z paryskiego dworca, które zamieściłem w moim ostatnim materiale Trochę o wszystkim na moim kanale. A potem mój znajomy współpracujący z FLOW-SUMMIT Polska przysłał mi zwiastun, na którym mój przyjaciel Dieter Broers wypowiedział m.in. następujące słowa. Zwiastun w całości znajdziesz w opisie dzisiejszego wideo.
Und in ihr schöpfen. Aber eben auch aus Verblendung, eben nicht aus sicheren Wissen, wer wir sind.
Żyjemy w iluzji i nie tworzymy naszego świata, bazując na prawdziwej wiedzy, tego, kim jesteśmy.
Schöpfer sind wir in jedem Fall, wir wissen oder nicht, denn Gedanken, Bilder mit den entsprechenden Emotionen und unseren Gefühlen.
Jesteśmy twórcami, czy tego chcemy, czy nie. Myśli i obrazy w połączeniu z emocjami tworzą rzeczywistość.
I nagle wszystko stało się jasne. Startujemy. Za chwilę usłyszysz francuską pieśń wolności, a wcześniej jeszcze przypomnę jej tekst w tłumaczeniu Moniki z naszej facebookowej grupy Zjednoczone Królestwo. Słuchając, wizualizuj siebie w tańczącym tłumie wolnych i szczęśliwych ludzi. A potem zobacz tańczące i śpiewające miliony i miliardy mieszkańców całej planety. Czy pamiętasz wzór na masę krytyczną pozwalającą zmienić zbiorową świadomość wszystkich ludzi? To pierwiastek kwadratowy z 1% populacji. Dla całej planety to jedynie 9000. Wczorajsze wideo miało w ciągu kilku godzin 17 tysięcy odsłon. Czy czujesz teraz Twoją moc i odpowiedzialność? To nie żadna ezoteryka, to prawo fizyki kwantowej. Poprzez świadomą koncentrację na konkretnym scenariuszu aktywujemy właśnie tę wersję przyszłości. Spraw proszę, aby do tej akcji przyłączyło się jak najwięcej osób. Rozpowszechnij to wideo lub stwórz własne w podobnej konwencji. Działaj, bo tu chodzi o nas. Zaproś do tego globalnego eksperymentu swoich otwartych przyjaciół, znajomych, grupy. Jeśli jesteś coachem, zainspiruj swoją społeczność. Mamy wspólny cel. A wtedy nasz lot do nowej ziemi będzie przebiegał łagodniej i szybciej dotrzemy do celu. Stań się częścią tego globalnego eksperymentu. To jest właśnie ten czas, moment, na który czekaliśmy wszyscy. Wierzę w Ciebie.
Wierzę w nas. Pozdrawiam ciepło, Tomek. Chcemy tańczyć jak wcześniej. Wiedzieć, że nasze myśli mieszkają w naszych umysłach. Chcemy przeżyć życie w harmonijnym porządku. Jesteśmy jak wędrowne ptaki, a nie jak posłuszni niewolnicy. Przybywamy, aby przerwać milczenie i obojętność. I kiedy wieczorem w telewizji jego wysokość król przemawia, aby ogłosić, co lud ma myśleć, reagujemy lekceważeniem, ale elegancko. Samochód, metro, praca, konsumpcja, wszędzie certyfikaty, zaświadczenia, instrukcje, absurdy szyte na zamówienie. I kary dla tych, co myślą. I kary dla tych, co tańczą. Każda doza autorytaryzmu, każda przesadzona dawka bezpieczeństwa przyniesie skutek odwrotny do zamierzonego. Natrętnie niszcząc naszą świadomość, chcą ją kompletnie zniewolić. Pozwólmy im odejść. Zróbmy to dla naszego mentalnego i społecznego zdrowia. Nasze uśmiechy, nasza inteligencja. Nie stój bezczynnie bez słowa sprzeciwu.